Zdobycie Pucharu Polski i mistrzostwo w lidze, za nami bardzo udany sezon. Czy często wracasz do niego wspomnieniami?
Na razie staramy się odpocząć od tego sezonu. To był bardzo, bardzo ciężki dla nas sezon i, i rzeczywiście zdobyliśmy wszystko, co było do zdobycia w tym roku, w tym sezonie. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, ale wracać do tego będziemy myśleli. Myśl, myślę, że dopiero troszeczkę później jest to wszystko na świeżo. Na razie odpoczywaliśmy od tego całego zamętu i, i korzystaliśmy z chwili wolnego czasu.
Drużyna wraca po zasłużonej przerwie, przed zespołem dwa miesiące ciężkiej pracy. Jak będzie wyglądał pierwszy etap przygotowań?
Tak, spotkaliśmy się dzisiaj. Te trzy dni to będą takie typowe wprowadzenie, żeby chłopcy się troszeczkę rozruszali po tym okresie urlopowym, a potem już ciężka praca, potem osiem tygodni e, ciężkiej pracy, będziemy trenować dwa razy dziennie. No i współczuję chłopakom.
Przygotowania to nie tylko budowa formy, ale również kadry. Wiemy, że drużynę opuścili już Nikola Besz i Kacper Guzik. W jaki sposób chcecie wypełnić te luki?
Przyszło już czterech chłopaków z Oświęcimia, także to będzie już w pewnym, w pewnym sensie jakieś uzupełnienie, ale na bieżąco będziemy nad tym pracować razem z trenerem, z panem Wojtkiem Marczakiem, kierownikiem sekcji, będziemy próbować te ubytki zastąpić.
Bez wątpienia będzie czekał nas ciężki sezon. Po pierwsze obrona dubletu, a po drugie występy w Pucharze Kontynentalnym.
No na pewno obrona mistrzostwa jest bardzo trudna. Myśmy na powtórkę z zdobycia Mistrzostwa Polski czekali dziesięć lat. Przed nami też Puchar Kontynentalny, także musimy się bardzo dobrze przygotować do tego sezonu. Zapowiada się bardzo wiele ciężkich meczów i musimy jak najlepiej wykorzystać te dwa miesiące, które przed nami i potem już bezpośrednio przed przygotowaniem przed sezonem ligowym.